O łakomym zajączku. W tym lesie, do którego chodzicie z mamusią i tatusiem na niedzielny spacer, mieszka nieduża rodzina zajączków. Mama zającowa oraz jej trzech synków, Lorek, Lepus i gruby Alik. A teraz posłuchajcie i popatrzcie, co zdarzyło się pewnego popołudnia. Mama zającowa krząta się po kuchni i gotuje obiad. Musi jeszcze zrobić zakupy, a poza tym w domu jest zawsze dużo roboty. Lorek i Lepus grają w piłkę. Podaj, Lepus! O, wcale nie chce się bawić. Myśli tylko o jedzeniu. Och, jakie smakowite zapachy! Alik, chodź, zagraj z nami. Dzieci, dzieci, obiad na stole. Uuu, nareszcie obiad. Dlaczego oni się tak grzebią? Jestem bardzo głodny. Alik oczywiście pierwszy zjadł swoją porcję, niecierpliwie czeka na dokładkę. Po obiedzie mama zającowa poszła do sklepu. A co robi Alik? Tak, tak, nie pomyliliście się. A za chwilę... Nareszcie najem się do syta. Biedny Alik siedzi smutny przed domem. Zjadł za dużo marchewki. Może boli go brzuszek?
Mamo, boli mnie brzuszek. Nic dziwnego, zjadłeś cały zapas marchewki. Już nigdy nie będę łakomy. Widzę, że zioła bardzo ci pomogły. Idź teraz, pobaw się z braciszkami. Lorek, Lepus, gramy w piłkę? Wieczorem mama zającowa, widząc, że Alik naprawdę przestał być łakomczuchem, zabrała go w nagrodę do swojej przyjaciółki sowy Michaliny. Sowa odczytała Alikowi piękną bajkę z bardzo starej księgi. Koniec.